Cześć, tutaj Polski Kolekcjoner i witam Was w drugiej części otwierania boksa <clears throat> kart T-Mobile Ekstraklasa dwa tysiące dwanaście trzynaście. <clears throat> No to lecimy dalej. Pierwsza saszetka. Tak spróbuję otworzyć. I wyłania nam się tutaj bramkarz Legii Warszawa, Duszan Kuciak. <clears throat> Jest to chyba najlepsza karta z bramkarzy, więc fajnie. I w pierwszym filmiku zapomniałem wspomnieć, że to jest chyba premier, premiera na YouTubie, bo jeszcze u nikogo nie widziałem, żeby otwierał y, całego boksa kart. No i wyłania nam się tutaj logo Cracovii Kraków. Słowik, Trela, Cetnarski, Dąbrowski i Stolarski. Trzecia saszetka. Tutaj <clears throat> nie będzie raczej żadnej karty świecącej. Matras, Arboleda, Szyndrowski, Boguski, Gwiazda Vrdoljak i wschodząca Gwiazda Kamiński. Czwarta saszetka. Tutaj mamy reguły gry. Tak to wygląda. Łuczak, Saganowski, Janukiewicz, Burliga, Gwiazda Podgórski i wschodząca Gwiazda Rybicki. Już piąta saszetka. Tutaj mamy bramkarza Lecha Poznań, Jasmina Buricza. Pilarz, Magiera, Pinto, Woźniak i Abbes. Kolejna saszetka. Może spróbujemy tak. O. I mamy tutaj kluczowego zawodnika. Jest to Henry Koyama, nowy nabytek Legii Warszawa. Fajnie. Lażdins, Bąkiewicz, Kamiński, Brożek i Hołota. O, i wyłania nam się tutaj herb Lecha Poznań. Fajnie, bo go nie miałem. Mańka, Broś, Kwiek, Plaku i Murayama. Bandrowski, Janicki, Mielcarz, Kamiński, Wschodząca Gwiazda, Malarczyk i Gwiazda Patryk Małecki. Fajnie. Już policzę te boosterki, które otworzyłem, bo straciłem rachubę. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli <clears throat> jeszcze pozostały nam cztery.
Mielcarz, Zganiacz, Bunoza, Grosicki, Lisowski Gwiazda i Chmiel, wschodząca gwiazda. O, i mamy tutaj kluczowego zawodnika. Jest to <clears throat> Szymon Pawłowski, zawodnik sprowadzony z Zagłębia Lubin do Lecha Poznań. Modelski, Bąk, Głowacki, Rymaniak i Socha. Ostatnie dwie saszetki. No i mamy tutaj herb Podbeskidzia Bielsko-Biała. Fajnie, to już trzeci herb w tej części unboxingu. Żyro, Prałka, Miśkiewicz, Gikiewicz i Piątek na koniec. I ostatnia saszetka. Zobaczymy, co nam przyniesie. <clears throat> Enriquez, Sobolewski, Guldan, Geworgian, Gwiazda Buzała i Gwiazda Olkowski z, Zagłęb- z Górnika Zabrze, przepraszam. A więc tak, w drugiej części unboxingu boxa T-Mobile Ekstraklasa zebraliśmy dwie <clears throat> karty kluczowego zawodnika. Jest to Szymon Pawłowski z Lecha Poznań i Henryk Jama z Legii Warszawa. <clears throat> Dwóch bramkarzy, Jasmin Buri, Jasmina Buricza i Duszana Kuciaka. I trzy y, godła klubu Podbeskidzia, Lecha i Cracovii. I tyle kart bazowych, w tym mistrz, <clears throat> w tym mistrzowie i wschodzące gwiazdy. <clears throat> Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam Was na unboxing już, <clears throat> na trzecią część unboxingu, już ostatnią tego boxa kart <clears throat> T-Mobile Ekstraklasa. Cześć.